Musisz to zobaczyć. Czy po tym batoniku można stracić prawo jazdy? Pewnie słyszałeś ten mit i natychmiast sprawdzimy, ile w tym prawdy. Sprawdzamy. To jest alkomat. Włączamy. Mamy włączony. To jest ustnik. To jest proste. O, no i próbujemy. 0,66 bezpośrednio po zjedzeniu batonika. Więc pokazuje mi alkomat, że będę trzeźwy za 5 godzin przy takim stężeniu alkoholu. Ale poczekamy jeszcze chwilkę. Po minucie próbujemy jeszcze raz. Ustnik, ustnik jest i dmuchamy. I już mamy 0,23. Poczekamy jeszcze chwilę. I zobaczymy, po jakim czasie jeszcze raz możemy dmuchnąć, żeby było 0. A może nie będzie 0. No poczekamy. Spróbujmy jeszcze raz. Czysty. 0,0 po 5 minutach. Oczywiście, że jeden batonik nie oznacza utraty prawka, ale ta plotka jest ważna, bo pokazuje, jak łatwo dać się nabrać mitom. Tak samo jak wierzę, że zimny prysznic czy kawa wytrzeźwia cię szybciej. To bzdura kompletna. Czasu nie oszukasz. W Polsce limit to 0,2 promila, ale przy 0,2 to już nie można jechać. A po wieczornej imprezie pojawia się zjawisko nieświadomej nietrzeźwości. Czujesz się super, ale resztka alkoholu jest w tobie i nieświadomie ryzykujesz wykroczeniem albo nawet przestępstwem i utratą uprawnień. Więc jak sprawdzić i uniknąć tego niepotrzebnego stresu? Tylko badaniem. Albo jedziesz na komisariat, albo używasz pewnego sprzętu. Dlatego ja polecam alkomat Alcosense. Wystarczy dmuchnąć i masz pewność, że jesteś trzeźwy, no i bezpieczny. Ten alkomat posiada rygorystyczny certyfikat dla urządzeń medycznych. I pamiętaj, jeżeli piłeś, to nie jedź, a jeżeli masz wątpliwości, to sprawdź się. To inwestycja w twój spokój, no i prawo jazdy. A link do Alcosense masz tutaj poniżej. I daj znać, czy wierzyłeś w mit batonika.